Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym obchodzimy 233. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Ten akt prawny był ukoronowaniem reform podjętych podczas obrad Sejmu Wielkiego z lat 1788-1792, których celem było uzdrowienie państwa znajdującego się od wielu lat w stanie rozkładu. Złożona z 11 rozdziałów konstytucja starała się rozwiązać najważniejsze problemy ustrojowe Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Jej autorzy czerpali inspirację z myśli oświeceniowej oraz z uchwalonej wcześniej konstytucji amerykańskiej. Owocem tego było m.in. zastosowanie w ustawie zasadniczej zasady trójpodziału władzy. Konstytucja likwidowała monarchię elekcyjną, wprowadzając w jej miejsce monarchię dziedziczną. Po śmierci Stanisława Augusta Poniatowskiego tron polski miał przypaść elektorowi saskiemu, Fryderykowi Augustowi z dynastii Wettynów i jego potomstwu. Konstytucja znacząco ograniczała demokrację szlachecką, odbierając prawo głosu tzw. szlacheckie gołocie. Było to ważne, gdyż bardzo często uboga szlachta była przekupywana i wykorzystywana przez magnaterię oraz zagraniczne mocarstwa do działań szkodzących interesom Polski. Istotna była również likwidacja liberum veto. <clears throat> Konstytucja zmniejszała dystans prawny pomiędzy szlachtą a mieszczaństwem. Do pewnego stopnia poprawiała również los chłopstwa. Państwo wzięło ich pod swoją opiekę, co miało doprowadzić do wyeliminowania nadużyć w kwestii pańszczyzny. Powszechnie przyjmuje się, że Konstytucja 3 maja była pierwszym tego typu aktem prawnym w Europie oraz drugim na świecie. Przed nią uchwalono jedynie konstytucję amerykańską, wyprzedziła natomiast o kilka miesięcy konstytucję francuską. Pomimo że w praktyce konstytucję uchwalono 3 maja 1791 roku, obowiązywała tylko kilkanaście miesięcy i nie udało się jej uchronić Rzeczpospolitej od upadku. To utrwaliła się w świadomości Polaków. W czasach zaborów publiczne obchodzenie rocznicy uchwalenia konstytucji było zakazane przez wszystkich zaborców.
Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1918 roku rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja została oficjalnie uznana za święto narodowe. W czasach PRL-u publiczne obchodzenie święta ponownie zostało zakazane, a ci, którzy odważyli się je upamiętniać, spotykali się z represjami. Dopiero w latach 80. ponownie zezwolono na świętowanie Dnia Uchwalenia Konstytucji, a od 1990 roku dzień 3 maja jest znów świętem narodowym. W kolejną rocznicę tego ważnego dla Polski wydarzenia cieszymy się, iż możemy w przeciwieństwie do wielu poprzednich pokoleń Polaków swobodnie i uroczyście upamiętniać to wielkie dzieło naszych przodków, które możemy uznać za podwalinę dla dzisiejszej demokracji w Polsce. Wiwat maj, 3 maj. Dziękuję bardzo.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj.